Apla. Także witamy w świątyni buddyjskiej. Nie wiem, czy tam dalej można iść, ale nikt nie krzyczy, więc idziemy. A, tu jest chyba główna. Tutaj przede wszystkim nie można się odwracać tyłem. Ale to jest tak, że się przechodzi. Taka świątynia śpiącego. Mhm. I tutaj wyszedłem z drugiej strony. Ale tamtędy już szedłem. To sobie teraz... O, nawet stropy są w malowidłach. Tylko oczywiście oświetlenie takie, jakie mają. O, scena przemocy. No, tu zatrzymiemy się. Jak ktoś chce sobie notatki zrobić, to proszę bardzo. Życzymy powodzenia oczywiście. A tym mu uszy. A uszy pucują, brodę ścinają. A ja jestem świeżo po fryzjerku. Świeżo po fryzjerku wygląda się tak. Jest chyba skrzynka na datki. Ja chyba ja. Pi, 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 pi. No, są jakieś polskie klepoki nawet. Wrzucimy do skarbonki. Jak myślą, że się wzbogacili. No, dwa złote. A.
Hmm. Pół dolara, jakby nie patrzeć. No, wróciliśmy do punktu wyjścia, ale jak już jak sam tyle czasu jechał. Mustafa Aligator. Ma, ma, para, pa, pa, pa. A widzicie. To będą jakieś sceny z życia. Czyli tu się... To chyba demony jakieś. I spokój duszy. Opanowanie. Tutaj. O, proszę. Panie pełny dźwięków. Niewzruszony. Niewzruszony, bowiem nie szukał żony. O, a na to jeszcze przyjdzie pora. Jak długo tutaj będę, to ja będę się starał tam trafić. Rozmowy trwają, tylko ten pan mi jakoś odpisywać nie chce na razie. Ale możliwe, że po prostu ma, miał tam kogoś, więc był zajęty. Ło, a ten barak wygląda, choćby coś popuścił. Co by coś nieświeżego zjadł. Ale to jest piękne. A to chyba jest kobietka. Taka niezbyt urodziwa. <laughs> Poprosiłem jakąś panią, żeby mi wzięła tuk-tuka do najbliższej małej świątyni. I zawieźli mnie tutaj. Ale nie żałuję. Proszę bardzo. A tutaj to, to już łatwiej. Scotland. Newcombe. Żaden do mnie niepodobny. Taki brzydki jestem.
No, prawie jak Zbyszek, no, prawie. <laughs> A tu już my, my byli. Jakaś scena z wodą. Ten go przenosi przez wodę, a te coś tam rycą. Utop go albo coś w tym stylu, nie wiem. No dobra, no trzeba się będzie zwijać chyba. A tutaj też mają takie, jak tu gadają, ten, jak to się gada. Zakrystie insze, ja? Para, para. Mm.
Good.
Good.
Yeah. Yeah. Upside.
Mm. Ale to yy, po szczewiki puda.
No,
Buty. A gdzie buty? Yy, ice.
no. <laughs> I not upside.
<laughs> No. A, to do góry jeszcze można iść.
Buddha, Buddhist.
Super.
Yeah.
Idziemy do góry jeszcze. Się okazuje, że tutaj można się powspinać. A widzicie, to ja bym to fotografował z dołu. Tym tuk-tukiem przyjechałem. Tym czarnym. A, a to proszę bardzo, kto by się spodziewał. Kto to robił, że się komuś chciało. No ale ten we Świebodzinie nasz wcale dużo mniejszy nie jest przez to. A może i większy. A tu chyba specjalnie to wysypali, bo wiedzieli, że ja sam byda po bosoku łaził. Droga krzyżową mi robią.
Picture? Your picture? Yeah.
Mm.
Me picture. You is here.
Wideo.
Video.
Video.
Yes.
Patrz.
Uh, <laughs> yeah.
I mój przewodnik.
Yeah. That that side you go. Give me. Yo, that side here. Yeah.
A, pardon. Pokażesz mnie, ja?
<laughs> Yeah. <laughs>
No, dobry. Thanks.
This side.
Ładniutko. A, ptaszki.
Pigeon.
O!
Oh, very careful.
Mhm. Ja sam iść nie będę umiał. Pipi, a nie, nawet nie ma tak źle. A to tu trzeba iść, ja? No to. A to jakoś część taką zabytkową jakby. Uuu. Proszę, to jest całe muzeum.
වැඩිහිටියන්ට නොසැලකීම විපාකය. Friends.
A poród. Ej, pregnant, ja i ten, okej.
Yeah. Yeah, yeah.
No, czyli odebranie porodu.
බොරු කීමේ විපාකය.
A to może w taki sposób się rodził nasz dzisiejszy bohater.
That.
Aha, kara za, za kłamstwo.
Yeah.
No, źle jej z oczu patrzy. Yes.
කේලම් කියාම යහපත් අයව බිඳ වැටීම විපාකය.
Toć to przemoc, panie kochany.
This is a
Sadyzm, no. Ta kupiła to, to każdy facet mu.
sir.
Ja widzę. Mhm.
<laughs> සොරකම් කිරීමේ විපාකය.
Mhm. A to wit, to, to, to wit, wit, no.
Hmm. Yes. <laughs>
A tej też nieładnie z oczu patrzy.
මිනිසුන්ව වරදට දඬුවම.
Same...
There.
A, zakuszenie do, do grzechu. No to jakoś tak nazbyt kusząco to nie wyglądała nawet.
කාමයේ වරදට හැසිරීමේ විපාකය. There.
Pożądanie jest nagrodą za grzeszne zachowanie. Aha, mm, czyli kary.
Yeah.
Tylko nie wiem, dlaczego tutaj piszą nag nag nagroda.
Yeah.
Te łumacze to jest widocznie jakieś pojęcie obusieczne, że to tak określę.
උපන් දරුවන්ව අතරමං කිරීමේ විපාකය.
No sam zaś, o ręka, no to właśnie godołek o tym. I pani rączkę amputowano. Dobrze, że nie co innego. O, a, a to są galerie oświeconych widocznie. Pa, pa.
Aha, jakieś to, co odrąbali, to teraz jedzą. Beczka z, z dzieckiem. Ciężko zgadywać, jak się nie ma przewodnika, który by mówił w zrozumiałym języku. Niemniej... A, tu mu chyba język obcinają. A jakby chciał uciec, to ten go doprawi. No to chyba ofiara jakoś. O Boże. Taka religia, taka pokojowa, a pozory mogą mylić. No. A tu ją chłostają. No, w Polsce to by ją inaczej potraktowali. Jakby oczywiście odpowiednio wyglądała jeszcze. O Boże. O Boże, Truda, jakoś ty żadno. Jakie pierniki. Tu jest taki mały. Ktoś postawił.
Good places. The church, that side. The Buddhist uh, Angurgamulla, there.
Mhm.
This is uh, uh, Saint Sebastian Church. This is a uh, Hindu Hindu temples.
Mm, hinduistyczny.
Negombo City Center, fish market, fish market.
Mhm. A fish market to i, i przechodziłem obok.
Yeah, yeah. This is a big, big fish market.
Ja. No, big, no.
Yeah. This is a catamaran, lagoon, The canal, Dutch canal, good places.
Mm.
Uh, you likes? Uh, this is a boat, boat safari.
Mm. So.
Me, me. Nice places in the water, the deep place, tourist place.
Mm. Tourist.
Uh, good, good area.
<laughs>
The video, uh, monkey land. The monkey land.
Mm, y, kraina małp. Jakiś taki.
Monkey, lot of the monkey.
Mm.
Nice place.
I, I no właśnie, jak się będę wybierał na słoniki, to przy okazji będę chciał sobie też również pooglądać małpki. Myślę, że tam gdzieś będą takie dzikie, bo to tak w środku dżungli tak to ulokowali, także spoko. Powinno się udać.
Mangrove tree.
Mm. Mm.
Nice boat place.
Dobra, możemy się zwijać. Pi, piri, piri, pi, pi. Później się weźmie od pana, jak to się nazywa, numer telefonu. I jakby tamten pan zawiódł, to się pogada z tym panem. I spoko. Oko! <laughs> Że nie zauważył. Sierota. Dobry. No trochę porządku to by się przydało. No cóż. Ajaja, ale mokrusi jestem. Pi, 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 pi. Pi, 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 pi.
You stop at the photo. You in, you in. I video. You stop.
Nie wiem, o co łazi, także panią, pani jeszcze zrobimy zdjęcie, popilnujemy.
Yeah. You that side. Yeah. You this side.
Dobra, możemy się zabijać. Pięknie było, ale się skończyło. No dobra, to i... Opla. Wow. Good morning.
Yeah. Here, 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 here.
E, goodbye znaczy się.
You give.
A, <laughs> dobra.
Yeah.
Teraz to tu bych do tej wody wskoczył najchętniej. No dobra, to podziękował i do następnego.